Warren Buffett, no chyba każdy słyszał to nazwisko. Ikona inwestowania, jeden z najbogatszych ludzi na świecie. Ale czy to tylko o te miliardy chodzi? Wydaje mi się, że e, prawdziwa wartość tkwi gdzie indziej. W jego filozofii. W takim no, unikalnym podejściu do biznesu. I właśnie temu chcemy się dzisiaj przyjrzeć. Będziemy czerpać z fragmentów książki Richarda J. Connorsa, Buffett on Business. Connors, wiesz, zebrał tam kluczowe myśli Buffetta, te jego zasady, co chcemy osiągnąć. Chcemy wyciągnąć e, esencję tej filozofii, te podstawowe reguły gry, które ukształtowały Berkshire Hathaway i no, cały jego sukces. Skupimy się na praktycznych wnioskach o prowadzeniu biznesu, zarządzaniu, no i oczywiście inwestowaniu. To co, zaczynamy tę e, analizę?
Myślę, że warto dodać, skąd Connors to wziął, bo to nie jest jakaś teoria wymyślona po latach. On bazował głównie na listach Buffetta do akcjonariuszy, tych corocznych, i na jego publicznych wypowiedziach.
Czyli to autentyczny głos Buffetta.
Tak, dokładnie. To jego myśli, formułowane no, na bieżąco, przez dekady. To zapis praktyki, a nie tylko jakaś tam teoria spisana po fakcie. Bardzo cenne źródło.
Okej, to zacznijmy od fundamentu. Od podejścia do akcjonariuszy. Buffett mówi o nich partnerzy, nie udziałowcy. To chyba coś więcej niż tylko słowa, prawda?
Oj, zdecydowanie więcej. To, wiesz, zmienia wszystko, bo jeśli myślisz o akcjonariuszach jak o partnerach, to firma przestaje być anonimową korporacją. Staje się, hmm, wspólnym przedsięwzięciem.
Wspólnym losem, tak.
Właśnie. Los zarządzających jest związany z losem właścicieli. A to od razu narzuca myślenie długoterminowe. W Berkshire ludzie nie handlują akcjami co chwilę. Wskaźnik obrotu jest minimalny.
Kupują i trzymają.
Tak, jakby kupowali kawałek farmy albo kamienicy. Na lata, na dekady. To zupełnie inne podejście niż powiedzmy fundusze private equity, które często kupują firmy, żeby je szybko sprzedać z zyskiem, często zadłużając je po drodze.
No tak, słyszy się o tym. Krótkoterminowa perspektywa.
A Buffett buduje na lata. Sam mówił, i to jest cytat wart zapamiętania, chcę zarabiać tylko wtedy, gdy zarabiają moi partnerzy. I dokładnie w tej samej proporcji. A jak popełnię błąd?
Hmm, to jego strata jest proporcjonalna do ich straty.
Dokładnie, uczciwy układ. To jest podstawa zaufania.
Dobrze, mamy partnerstwo, ale jak to się przekłada na y, codzienne życie firmy, na zarządzanie, na kulturę, bo tu Buffett też miał no, dość wyraziste poglądy.
Miał. I często, wiesz, szedł pod prąd. Kluczowe słowo to decentralizacja. Ufał ludziom.
Jak to działało?
Zasada była prosta. Zatrudnij wybitnych menedżerów, ale nie tylko kompetentnych. Muszą to być ludzie z pasją do tego, co robią. I daj im wolną rękę. Pozwól im działać.
Jest ten słynny przykład z Nebraska Furniture Mart, prawda, z panią B.
Tak, Rose Blumkin, legenda. Imigrantka z Rosji. Zaczynała praktycznie od zera, z pięciuset dolarami. Stworzyła meblowego giganta. Buffett kupił firmę w, zdaje się, osiemdziesiątym trzecim roku.
I co, wymienił zarząd?
Skąd? Pani B i jej rodzina dalej zarządzali firmą po swojemu. Buffett podobno mówił, że wolałby już mocować się z niedźwiedziem grizzly, niż konkurować z nią i jej rodziną. To pokazuje, jak bardzo cenił takich ludzi.
Czyli szukał pasjonatów.
Pasjonatów, którzy jednocześnie mm, kochają biznes i pieniądze, to ważne połączenie. I oczywiście muszą być uczciwi. Miał taką analogię do Eddiego Bennetta, chłopca od kijów baseballowych.
Tego, co zawsze trafiał do zwycięskich drużyn.
Tak, nieważne jak, ale zawsze był tam, gdzie wygrywano mistrzostwa. Morał Buffetta. Chcesz wygrywać? Pracuj z zwycięzcami. Otaczaj się najlepszymi.
No dobrze, ale taka autonomia menedżerów to chyba ryzykowne. Jak on to kontrolował?
Klucz to selekcja na początku. I ta kultura zaufania, ale też, no, odpowiedzialności. Poza tym on sam i Charlie Munger skupiali się na alokacji kapitału, na dużych, strategicznych decyzjach. Nie wchodzili w mikrozarządzanie. To działało, bo mieli na pokładzie ludzi, którzy sami chcieli grać fair i osiągać wyniki.
A co z tym szczeblem wyżej? Rada nadzorcza, ład korporacyjny. Tutaj też był krytyczny?
Bardzo krytyczny. Mówił o fasadowej niezależności wielu rad. Domagał się dyrektorów naprawdę niezależnych.
Co to znaczy naprawdę?
Znaczy takich, którzy po pierwsze znają się na biznesie, po drugie są zorientowani na interes akcjonariuszy, a nie zarządu i po trzecie, co mega ważne, ich niezależność nie jest zagrożona przez wysokie wynagrodzenie za zasiadanie w radzie.
A, czyli chodzi o to, żeby nie bali się stracić tej posady.
Dokładnie. Stąd to jego słynne pytanie, kto kiedykolwiek myje wynajęty samochód? Chodziło o to, że dyrektorzy powinni mieć własne akcje firmy, własną skórę w grze. Wtedy inaczej patrzą na sprawy.
Krytykował też samą atmosferę na posiedzeniach rad, że trudno zadać prezesowi trudne pytanie.
Tak, mówił o atmosferze sali posiedzeń, która sprzyja konformizmowi. I te komitety do spraw wynagrodzeń.
Ratchet, ratchet and bingo.
Właśnie, czyli podkręć, podkręć i wygrana. Wyśmiewał to, jak bezkrytycznie akceptują propozycje konsultantów, co prowadzi do ciągłej eskalacji pensji prezesów, często bez związku z wynikami. Uważał, że zarządy trzeba realnie rozliczać z wyników i z etyki.
No właśnie, etyka, uczciwość, to nas prowadzi prosto do kolejnej zasady – komunikacji.
Tu chyba Buffett był, no, rewolucjonistą.
Można tak powiedzieć, jego podejście do komunikacji z akcjonariuszami było i jest wyjątkowe. Przede wszystkim transparentność.
Co to znaczy w praktyce?
To znaczy, że jego słynny roczny list do akcjonariuszy to nie jest laurka pisana przez dział P R. To szczera rozmowa. On pisze osobiście. Mówi o sukcesach, jasne, ale tak samo otwarcie mówi o porażkach, o błędach, które popełnił. Mówi właścicielom to, co sam chciałby wiedzieć, będąc na ich miejscu.
I unika żargonu, prawda? Pamiętam tę jego drwinę z EBITDA.
Tak. Czy wróżka zębuszka płaci za wydatki kapitałowe? To było genialne. Pokazywał, że niektóre wskaźniki finansowe mogą zaciemniać obraz, ukrywać realne koszty utrzymania biznesu. Był też bardzo sceptyczny wobec firm, które co kwartał publikują precyzyjne prognozy zysków.
Dlaczego?
Bo uważał, że menedżerowie, którzy za wszelką cenę obiecują dowieść liczby, w pewnym momencie mogą ulec pokusie, żeby te liczby, no, wymyślić. To prosta droga do problemów.
A te słynne spotkania akcjonariuszy, ten Woodstock dla kapitalistów, to też część tej filozofii?
Oczywiście. To jest forum. Tysiące ludzi przyjeżdża do Omaha, żeby przez wiele godzin zadawać pytania Buffettowi i Mungerowi na każdy temat. O firmie, o inwestycjach, o życiu. Gdzie indziej coś takiego zobaczysz? To jest właśnie ta otwartość i bezpośredniość.
Dobra, to przejdźmy do sedna. Do inwestowania. Buffett mówił, że wystarczą dwa kursy. Jak wyceniać biznes i jak myśleć o cenach rynkowych. Brzmi prosto.
Brzmi prosto, ale wiesz, diabeł tkwi w szczegółach. Cała jego strategia inwestycyjna sprowadza się do kilku hmm, fundamentalnych zasad.
Jakich?
Po pierwsze, inwestuj w to, co rozumiesz, nie w jakieś skomplikowane rzeczy, których nie pojmujesz. Kupuj udziały w biznesach, które mają zrozumiały model działania i, co ważne, dobre perspektywy na długi czas.
Okej, zrozumiałe biznesy. Co dalej?
Po drugie, upewnij się, że zarządzają nimi ludzie uczciwi i kompetentni. O tym już mówiłyśmy przy okazji zarządzania. I po trzecie, kluczowe, kupuj tylko wtedy, gdy cena jest atrakcyjna.
Właśnie, cena. A co z tymi perspektywami? Często używa się terminu fosa. Co to jest ta fosa?
Fosa, czyli po angielsku moat, to jest trwała przewaga konkurencyjna. Coś, co chroni biznes przed atakami konkurencji, tak jak fosa chroniła zamek.
Na przykład. Jaka może być fosa?
Może być różna, na przykład bardzo niski koszt produkcji albo dystrybucji, jak w Geico, ubezpieczycielu, który sprzedawał polisy bezpośrednio, omijając agentów i dzięki temu był tańszy. Albo potężna marka, jak Coca-Cola. Wszyscy ją znają, ludzie są lojalni, to też jest fosa.
Buffett szukał właśnie takich biznesów wspaniałych, jak je nazywał, z szeroką i trwałą fosą.
Okej, a jak ocenić, czy cena jest atrakcyjna? Mówiłaś o wycenie.
Tak, tu wchodzi pojęcie wartości wewnętrznej, intrinsic value. To jest, powiedzmy, prawdziwa, oszacowana wartość biznesu. Oblicza się ją na podstawie przyszłych przepływów pieniężnych, jakie firma może wygenerować dla właścicieli przez cały czas swojego istnienia. Trzeba te przyszłe przepływy zdyskontować na dziś.
Brzmi skomplikowanie.
Trochę tak, ale idea jest ważna. Buffett podkreślał, że to co innego niż wartość księgowa firmy, którą widzisz w bilansie. Wartość księgowa często niewiele mówi o tym, ile biznes jest naprawdę wart, ile może zarobić w przyszłości.
Czyli szukamy super biznesu z fosą i czekamy, aż będzie tani w stosunku do tej wartości wewnętrznej.
Dokładnie tak. Przy czym, co ciekawe, sam Buffett przyznawał, że jego podejście ewoluowało. Na początku kariery, pod wpływem Bena Grahama, swojego mentora, kupował często, no, przeciętne firmy po wspaniałych cenach.
Tak zwane niedopałki cygar.
Coś w tym stylu, jakieś tanie akcje upadających fabryk włókienniczych. Ale z czasem zrozumiał coś ważnego, że czas jest przyjacielem wspaniałego biznesu, a wrogiem przeciętnego.
Co to znaczy?
Że jeśli kupisz świetną firmę, to im dłużej ją trzymasz, tym lepiej dla ciebie. A jeśli kupisz słabą firmę, nawet tanio, to czas działa na twoją niekorzyść. Dlatego później mówił, że lepiej kupić wspaniałą firmę po uczciwej cenie, niż przeciętną firmę po okazyjnej cenie.
Rozumiem. A co z rynkiem? Ceny akcji skaczą jak szalone. Jak się w tym odnaleźć?
Tu Buffett używał tej genialnej metafory Grahama, pana rynku, mister Market.
Opowiedz o tym.
Wyobraź sobie, że masz wspólnika w biznesie, pana rynku. I on codziennie przychodzi do ciebie i proponuje. Albo odkupi twoje udziały, albo sprzeda ci swoje. Ale jest jeden problem. Pan rynek jest hmm, emocjonalnie niestabilny. Czasem wpada w euforię i proponuje absurdalnie wysokie ceny, a czasem ma depresję i chce sprzedać wszystko za bezcen.
Czyli rynek jest irracjonalny.
Kiedy pan rynek panikuje i oferuje niskie ceny, kupuje. Kiedy pan rynek jest w euforii i chce przepłacać, sprzedaje albo po prostu spokojnie trzyma swoje udziały.
Czyli wahania rynku to szansa, a nie zagrożenie.
Tak, ale pod jednym warunkiem. Musisz znać prawdziwą wartość tego, co kupujesz. Tę wartość wewnętrzną. Wtedy wiesz, czy cena oferowana przez pana rynku jest okazją czy pułapką. I tu dochodzimy do kolejnego klucza. Marży bezpieczeństwa. Margin of safety.
Co to jest?
To proste. Kupujesz akcje tylko wtedy, gdy ich cena jest znacząco niższa od twojej oceny wartości wewnętrznej. Zostawiasz sobie margines na błąd, na nieprzewidziane zdarzenia. Dla Buffetta ryzyko to nie była zmienność ceny akcji, jak uczą na studiach.
A co?
Ryzyko to było prawdopodobieństwo trwałej utraty kapitału.
Że kupisz coś i to już nigdy nie wróci do swojej wartości. Marża bezpieczeństwa ma przed tym chronić.
Jest jeszcze ta koncepcja superinwestorów z Graham and Doddsville. Co ona pokazuje?
To był taki artykuł Buffetta. Pokazał w nim, że grupa inwestorów, którzy byli uczniami Grahama, przez dekady osiągała wyniki znacznie lepsze niż rynek. I to mimo, że stosowali różne strategie.
Jaki był wniosek?
Że to nie może być przypadek. Użył analogii do konkursu rzucania monetą. Jeśli okaże się, że nieproporcjonalnie wielu zwycięzców pochodzi z jednego miasta, na przykład Omaha, to coś musi być w ich metodzie. Tym wspólnym mianownikiem superinwestorów było właśnie szukanie różnicy między ceną a wartością. To dowód, że jego podejście działa.
No dobrze, filozofia inwestycyjna jest yy, klarowna, ale biznes to też ryzyko, błędy. Jak Buffett do tego podchodził?
Racjonalnie. On nie unikał ryzyka za wszelką cenę. Podejmował je, ale tylko wtedy, gdy było dobrze skalkulowane i odpowiednio wynagradzane. Świetnym przykładem jest jego biznes reasekuracyjny, zwłaszcza ubezpieczenia od wielkich katastrof, tak zwane super cat.
Na czym to polegało?
Był gotów zaakceptować ryzyko poniesienia miliardowych strat w wyniku jednego huraganu czy trzęsienia ziemi. Ale tylko wtedy, gdy składka, którą za to dostawał, była jego zdaniem na tyle wysoka, że w długim terminie ten biznes był opłacalny. Kalkulował prawdopodobieństwo i potencjalne zyski i straty.
Ale były też ryzyka, których unikał.
O tak, zwłaszcza po doświadczeniach z derywatami, czyli instrumentami pochodnymi, w firmie General Re, którą Berkshire przejęło. Buffett nazwał je wprost finansowa broń masowego rażenia.
Mocne słowa. Dlaczego?
Krytykował ich złożoność, nieprzejrzystość. Mówił, że trudno je rzetelnie wycenić. Użył określenia mark to myth, czyli wycena według mitu. Wskazywał na ryzyko kontrahenta, że druga strona transakcji zbankrutuje. I na ryzyko systemowe, że takie instrumenty mogą zagrozić całej gospodarce.
I co z tym zrobił w Gen Re?
Zamknięcie tej ekspozycji na derywaty zajęło im lata i kosztowało, zdaje się, ponad czterysta milionów dolarów. To go tylko utwierdziło w przekonaniu, że prezes firmy musi być też jej głównym strażnikiem ryzyka, Chief Risk Officerem.
A co z błędami? Mówiliśmy, że o nich otwarcie komunikował.
Tak. I to jest kolejna ważna lekcja. Podkreślał, że trzeba się do błędów przyznawać i uczyć się na nich. Sam za swój największy błąd uważał zakup firmy obuwniczej Dexter Shoe w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Dlaczego akurat ten?
Bo zapłacił za nią nie gotówką, ale akcjami Berkshire.
A biznes Dextera szybko się załamał przez tanią konkurencję z zagranicy, wartość firmy spadła do zera, ale wartość akcji Berkshire, które za nią dał, poszybowała w górę, więc realny koszt tego błędu dla akcjonariuszy wyniósł nie kilkaset milionów dolarów ceny zakupu, ale kilka miliardów dolarów utraconej wartości akcji Berkshire. Bolesna lekcja.
Mówił też chyba o błędach zaniechania.
Tak, o błędach omission, czyli niewykorzystanych okazjach. Czasem mogą być bardziej kosztowne niż błędne inwestycje, czyli błędy commission. Pamiętasz kryzys w Salomon Brothers na początku lat dziewięćdziesiątych?
Coś kojarzę. Buffett musiał tam interweniować.
Musiał zostać tymczasowym prezesem, żeby ratować firmę przed upadkiem po skandalu. To był przykład, jak zwlekanie z reakcją na złe wiadomości, ukrywanie problemów może niemal zniszczyć firmę. Unikanie trudnych decyzji też jest błędem.
Partnerstwo, zarządzanie, komunikacja, inwestowanie, ryzyko. Wydaje się, że to wszystko spina taka no, fundamentalna uczciwość. I to chyba ostatni punkt. Etyka i przywództwo.
Dokładnie. U podstaw wszystkiego, co robił Buffett, leży integralność. Najlepiej to widać w jego słynnym teście pierwszej strony gazety.
Na czym on polegał?
Radził menedżerom: zanim coś zrobisz, zadaj sobie pytanie. Czy chciałbyś, żeby twoje działanie zostało jutro opisane na pierwszej stronie lokalnej gazety przez inteligentnego, ale powiedzmy nieprzychylnego ci reportera? Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, nie rób tego. Proste i genialne.
Podkreślał też wagę reputacji.
Ogromną. Miał taki cytat. Potrzeba dwudziestu lat, żeby zbudować reputację i pięciu minut, żeby ją zrujnować. Mówił, że jeśli o tym pomyślisz, będziesz postępował inaczej. Można stracić pieniądze, firmę, ale utrata reputacji jest często nieodwracalna.
A co radził w kwestii przywództwa?
Proste rzeczy. Pracuj dla ludzi i organizacji, które podziwiasz. Znajdź swoją pasję. Inwestuj w siebie, zwłaszcza, co ciekawe, w umiejętności komunikacyjne, bo nawet najlepsze pomysły są nic nie warte, jeśli nie potrafisz ich przekazać. I wyrabiaj dobre nawyki.
A przy zatrudnianiu? Miał trzy kryteria. Inteligencja, energia i...
I integralność. I mówił, że ta ostatnia jest najważniejsza, bo jeśli zatrudnisz kogoś bez integralności, to lepiej, żeby był też głupi i leniwy.
Ostre słowa.
Ale prawdziwe, bo inteligentny i energiczny człowiek bez zasad może narobić ogromnych szkód. Podkreślał, że integralność to jest wybór. Każdy decyduje, jakim chce być człowiekiem. Budowanie reputacji na uczciwości to dla niego klucz do sukcesu. Nie tylko w biznesie, ale w życiu.
Okej, spróbujmy to jakoś podsumować. Filozofia Buffetta to No, myślenie jak partner, nie jak najemnik, długi horyzont czasowy, racjonalne podejście do ceny i ryzyka oparte na wycenie, na marży bezpieczeństwa, absolutny priorytet dla uczciwości, dla transparentnej komunikacji i ciągła nauka, w tym na własnych błędach.
I wiesz, co jest w tym wszystkim najciekawsze? Że te zasady wydają się takie proste, niemal banalne, oparte na zdrowym rozsądku. A jednocześnie jak popatrzymy na świat biznesu, na finanse, to widzimy, jak rzadko są one naprawdę konsekwentnie stosowane.
Dlaczego tak jest?
Myślę, że presja na szybkie wyniki, pogoń za modą, skomplikowane struktury korporacyjne, no i ludzka psychologia, chciwość, strach, to wszystko często odciąga od tych prostych, ale wymagających cierpliwości i dyscypliny zasad.
I to jest chyba dobre pytanie na koniec, takie do przemyślenia dla naszych słuchaczy. Skoro te zasady Buffetta, prostota, długoterminowości, cierpliwość, uczciwość, wydają się tak logiczne i, co tu dużo mówić, skuteczne, to co tak naprawdę stoi na przeszkodzie, by więcej liderów, więcej inwestorów szło tą drogą? Jakie siły psychologiczne, może systemowe, kulturowe, najmocniej nas od tego odciągają? A jeśli ktoś chciałby sam zgłębić temat, to przypominamy, że nasza dzisiejsza rozmowa bazowała na fragmentach książki Richarda J. Connorsa Buffett on Business. Naprawdę warto sięgnąć.